Jaguar w pewnym klipie zaprezentował swoją nową wizję przyszłości. Nie było tam jednak nic, co by w jakikolwiek sposób nawiązywało do dawnej historii marki czy motorsportu. Nie było też nic, co by przypominało klasyczny styl i szyk Jaguara. Nie pojawiły się nawet odniesienia do ostatnich modeli czy osiągnięć Jaguara. W zasadzie nie było tam nic, co kojarzyłoby się z samochodami. Ich nowy kierunek wygląda bardziej jak pokaz mody i desperacka próba zadowolenia wszystkich, z wyjątkiem właścicieli Jaguarów i fanów motoryzacji. Owszem, Jaguar nadal będzie produkował samochody, ale już wyłącznie elektryczne. Silniki spalinowe trafią do muzeum. Do tego ich nowy styl wizualny nie wszystkim może przypaść do gustu. Ale o tym przekonamy się dopiero w przyszłości. Choć już teraz widać, że Jaguar mocno idzie pod prąd. Przy okazji wydaje się, że stosują zasadę znaną z działań amerykańskiego przedsiębiorcy Phineasa Taylora Barnuma, który uznawany był za jednego z pionierów nowoczesnego przemysłu rozrywkowego i reklamy, i on mawiał: nie ma czegoś takiego jak zła reklama, czyli nieważne jak mówią, ważne, że mówią. I faktycznie dziś wszyscy mówią o Jaguarze i jego nowym kierunku. Obawiam się jednak, że efekt może być podobny do tego z 2010 roku. Wtedy Jaguar zaprezentował swój super samochód. Można go było nazwać następcą legendarnego XJ220, ale Jaguar zamiast pójść drogą Ferrari, McLarena czy Porsche, Jaguar miał wtedy szansę stanąć w jednym szeregu z takimi ikonami jak Porsche 918 Spyder, Ferrari La Ferrari czy McLaren P1. Jednak zamiast podążać taką samą ścieżką, Jaguar postanowił iść pod prąd. W efekcie ich super samochód można było tylko zobaczyć w jednym z filmów o Jamesie Bondzie. To rodzi pytania. Co Jaguar schrzanił? Co poszło nie tak? Gdzie popełnił błąd? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Przyjrzymy się niezwykłemu projektowi Jaguara, który nigdy nie trafił do klientów. Bo marka, podobnie jak dziś, na siłę próbowała iść pod prąd. A całość, jak zawsze opowiem, z innej perspektywy.
Witam w kolejnym odcinku LCM. I już wyjaśniam, odcinek o W123 powstaje, tylko nie chciałem, aby ta sama marka była w kolejnych odcinkach, więc dzisiaj jest Jaguar. A Jaguar? No cóż, ten podejmuje złe decyzje. Ale o tym później, bo teraz chciałbym, abyś ty nie podejmował złych decyzji. Szczególnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo, twoje bezpieczeństwo i twoich bliskich, bo możesz sobie pomyśleć, jakoś przetrwam na tych letnich oponach tej zimy. Zużyte zimówki? W tym sezonie dają jeszcze radę. Ale czy warto? Czy warto ryzykować? Czy warto być potem bohaterem serii Ale urwał?
Ale urwał! Ale to było dobre!
Dlatego nie kombinuj, tylko wejdź na SklepOpon.com i zamów sobie nowe zimówki czy opony całoroczne. Teraz jest okres promocji i okazji, więc dodatkowo można skorzystać z takiej oferty. A jeśli nie wiesz, które opony wybrać, wbijaj na ich kanał na YouTube. Znajdziesz tam sporo porad i recenzji, które rozwieją Twoje wątpliwości. Linki wrzucam w opisie, a my wracamy do naszej historii, czyli do tego, jak Jaguar lubił utrudniać sobie życie. I zaczniemy od pewnej porażki. Tuż po II wojnie światowej Jaguar wyznaczał standardy prędkości. Ich samochód jako pierwszy drogowy model przekroczył 200 km na godzinę. W 1949 roku Jaguar XK120 rozpędził się do prędkości 124 mil, co w przeliczeniu daje jakieś 201 km na godzinę. Tym samym spełnił swoją obietnicę, bo prędkość była wpisana w jego nazwę. XK oznaczało nazwę silnika, a 120 odnosiło się do prędkości wyrażoną w milach, jaką samochód miał osiągnąć. I udało się. Jaguar nawet chwalił się, że było szybciej. Prawda była jednak taka, że ten rekord ustanowił specjalnie przygotowany prototyp, czyli tuningowany model. Mimo to obietnica została spełniona, ale kolejnej obietnicy Jaguar już nie dotrzymał. W 1988 roku zapowiedział, że ich najnowszy super samochód rozpędzi się do 220 mil na godzinę. Stało się to podczas British International Motor Show w 1988 roku, gdzie zaprezentowano Jaguara XJ220, samochód, który miał osiągnąć 220 mil, czyli około 354 km na godzinę. W osiągnięciu celu miał mu pomóc potężny 12-cylindrowy silnik i napęd na 4 koła, który zapewniałby idealną trakcję przy ruszaniu z miejsca. Za stabilność przy wysokich prędkościach odpowiadać miała z kolei aktywna aerodynamika. Ostatecznie w 1992 roku XJ220 faktycznie pobił rekord prędkości, osiągając 212 mil, około 341 km na godzinę.
Po pewnych modyfikacjach i zwiększeniu mocy o 50 koni udało się rozpędzić go do 217 mil, 349 km na godzinę, ale to wciąż nie było 220 mil. Problem w tym, że prędkość to była tylko jedna z wielu niedotrzymanych obietnic. Samochód nie miał napędu na cztery koła, nie było skrętnej tylnej osi, aktywnej aerodynamiki ani zapowiadanego V12. Zamiast tego zastosowano tylko V6 z dwiema turbinami. I choć XJ220 był niesamowitym autem, to dla wielu stał się rozczarowaniem. Zbyt wiele z obietnic Jaguara zostało niewypełnionych. Wielu obwinia za to Forda. Dlaczego? Tuż po prezentacji XJ220 Ford przejął Jaguara, co znacząco pokrzyżowało plany twórców samochodu. Ale to nie jest odcinek o XJ220. Opowiadam Ci o tym, bo to nie było ostatnie słowo Jaguara w kwestii super samochodu. A kolejna próba stworzenia takiego auta była już za czasów nowego właściciela.
Tata Motors has paid more than £1 billion to take over Land Rover and Jaguar from Ford. The company, of course, has a huge plant at Halewood.
W 2008 roku Tata Motors, indyjski gigant, przejął marki Jaguar i Land Rovera od Forda. I to był moment, w którym warto byłoby jakimś projektem powiedzieć o tym światu. Problem polegał na tym, że nowi właściciele zbyt dosłownie potraktowali nową strategię. Innowacyjna technologia, luksus, ekologia. No i właśnie ekologia była tutaj głównym problemem. W 2011 roku nowy właściciel Jaguara, Tata Motors, ogłosił nowy plan inwestycyjny dla Jaguar Land Rover, aż 5 miliardów funtów. To był również okres, w którym Jaguar obchodził swoje 75-lecie. Oczywiście w początkowych latach marka funkcjonowała jeszcze jako SS Swallow Sidecar Company, ale liczył się ogólny jubileusz 75 lat historii. Z tej okazji w 2010 roku Jaguar zaprezentował coś specjalnego, koncept o nazwie C-X75. Samochód miał w nazwie zakodowaną rocznicę, a jednocześnie był wyrazem innowacyjności, eksperymentalnym konceptem. Faktycznie taki był. Napędzały go aż 4 silniki elektryczne. Każdy silnik był zamontowany przy jednym z kół, co dawało łączną moc 780 koni mechanicznych oraz 1600 Nm momentu obrotowego. Energia pochodziła z baterii, ale ta nie była ładowana z gniazdka. C-X75 miał wbudowany generator prądu, który nie był klasycznym silnikiem spalinowym, a były to dwie mikroturbiny gazowe firmy Bladon Jets. Te turbiny były miniaturowymi wersjami silników odrzutowych. Jak to działało? Turbiny zasysały powietrze, sprężały je, a następnie spalały paliwo w komorze spalania. Gorące gazy wylotowe obracały wirnik turbiny, co generowało energię.
W przypadku C-X75 turbiny nie napędzały bezpośrednio kół, ich rolą było wytwarzanie prądu do ładowania baterii, dzięki czemu działały jako generator. To był genialny koncept, niestety nie miał szans na wejście do produkcji seryjnej, ale to nie oznaczało końca historii C-X75, bo w 2011 roku zapadła decyzja o wprowadzeniu do produkcji tego modelu. Zrezygnowano z turbin gazowych na rzecz klasycznego silnika spalinowego. Ale Jaguar nadal chciał pozostać wierny swoim wartościom. To były filary nowej strategii marki, właśnie dlatego silnik spalinowy miał być także ekologiczny. Tym razem służył także do napędu i Jaguar zdecydował się na jednostkę czterocylindrową. Ale problem polegał na tym, że nie mieli takiego silnika i w sumie nie wiedzieli, jak go zbudować. Bo pamiętaj, C-X75 nie miał być zwykłym samochodem. To był hipersamochód, następca XJ220, więc taki czterocylindrowy silnik musiał generować ogromną moc. Jaguar zwrócił się po pomoc do Williams Advanced Engineering, czyli odnogi Williams F1, specjalizującej się w przenoszeniu technologii z Formuły 1 do innych branż. Efektem tej współpracy było coś naprawdę wyjątkowego. Czterocylindrowy silnik o pojemności zaledwie 1,6 litra, ale o mocy aż 502 konie mechaniczne. Taką moc udało się uzyskać dzięki technologii zrodzonej w erze Grupy B. W legendarnym modelu Lancia Delta S4 zastosowano zarówno kompresor, jak i turbosprężarkę. To samo rozwiązanie trafiło do Jaguara C-X75. A do tego dochodziły silniki elektryczne i łączna moc tego samochodu wynosiła aż 850 koni mechanicznych. Była to prawdziwa bestia. Do tego ten samochód był pięknie zaprojektowany. Zadebiutował w tej formie w 2012 roku, a nawet dziś wygląda świeżo i nowocześnie. I tak powstał samochód, który mógłby zmazać złe wrażenie po XJ220. Jednak historia potoczyła się inaczej. Ten samochód pozostał tylko wrażeniem, bo trafił w ręce dziennikarzy. Ci mogli go testować i na własnej skórze poczuć, że to prawdziwa bestia. Ale ostatecznie jedynym miejscem, gdzie później można go było zobaczyć, był film Spectre o agencie 007. Więc pojawia się pytanie, co poszło nie tak? Dlaczego C-X75 nie wszedł do produkcji? Odpowiedź jest prosta. Jaguar niepotrzebnie szedł pod prąd. Chcieli być ekologiczni na siłę, co okazało się zgubne.
W grudniu 2012 roku projekt C-X75 został skasowany, a główny dyrektor Jaguara skomentował to tymi słowami. Wydaje mi się, że to nie jest odpowiedni moment, aby wprowadzić na rynek super samochód w cenie od 800 tysięcy do 1 miliona funtów. Tylko że w tym czasie przecież pojawiły się na rynku takie auta jak Ferrari La Ferrari, McLaren P1 czy Porsche 918 Spyder. Każdy z tych modeli był hipersamochodem z zaawansowaną technologią hybrydową, podobną jaką Jaguar chciał zastosować w swoim C-X75. Różnica była taka, że te trzy marki nie próbowały wymyśleć koła na nowo. Zamiast tego sięgnęli po sprawdzone rozwiązania. Ferrari do swojego hipersamochodu La Ferrari użyło wolnosącej jednostki V12, która swój debiut miała w 2002 roku w modelu Enzo. McLaren również nie zaczynał od zera. Skorzystali z V8, które po raz pierwszy pojawiło się w modelu MP4 12C. Podobnie postąpiło Porsche. Owszem, wolnosące V8 o pojemności 4,6 litra, jakie znalazło się w 918 Spyder, nie trafiło wcześniej do żadnego drogowego modelu. Ale to również nie była nowa jednostka napędowa. Porsche używało tego silnika w wyścigach. Jego projekt powstał już w 2005 roku, czyli znowu żadnego zaczynania od podstaw. A Jaguar mógł przecież zrobić dokładnie to samo. Już w 2009 roku przy okazji premiery nowego modelu XJ zaprezentowali silnik V8, który w wersji z kompresorem miał 510 koni mechanicznych. Jeśli chcieli być bardziej ekologiczni, mogli wykorzystać silnik V6, który w 2013 roku pojawił się w modelu F-Type. Ale tego nie zrobili. Zamiast tego zdecydowali się pójść pod prąd, chcieli być super ekologiczni i wydawali ogromne ilości pieniędzy na opracowanie zupełnie nowego silnika od podstaw. Nie da się ukryć, że to, co stworzyli, było majstersztykiem inżynierii. Tylko co z tego, skoro mogli to zrobić dużo taniej, wykorzystując już gotowe jednostki napędowe, a nie przepalać kasę na coś, co i tak dalej miało tylko 4 cylindry. Okej, możesz powiedzieć, że ten samochód był zaprojektowany specjalnie pod ten mały czterocylindrowy silnik. Tylko że w modelu użytym w filmie o Jamesie Bondzie zamontowano V8, a samochód został przygotowany przez firmę Iana Calluma, byłego projektanta Jaguara. Co więcej, na specjalne życzenie jednego z klientów firma Callum stworzyła drogowy model napędzany właśnie przez V8. Wniosek? Jaguar niepotrzebnie chciał być super ekologiczny, niepotrzebnie projektował nowy silnik od podstaw. Zamiast tego mogli zrobić to co Ferrari, McLaren czy Porsche, wykorzystać to, co już mieli, tym samym koszty projektu byłyby dużo tańsze i model ten mógłby wejść do produkcji. Ale tego nie zrobili. I niestety robią to samo dziś. Znowu idą pod prąd.
A przecież nawet ci, którzy zarzekali się koniec z silnikami spalinowymi, zmieniają zdanie. Niedawno Volvo wycofało się z wcześniejszych deklaracji i postanowiło, że nie porzucają silników spalinowych. Lotus, który zapowiadał, że ich przyszłość to tylko samochody elektryczne, również zmienił kierunek. Nawet oni wycofali się ze swoich obietnic, widząc, co się dzieje na rynku. Silniki spalinowe u nich zostają, ale nie u Jaguara. Mimo krytyki, jaka na nich spadła, nadal uparcie trzymają się swojego kursu. Czy to oznacza koniec tej legendarnej marki? Moim zdaniem tak. A twoim? Czekam na twoją odpowiedź w komentarzach i mam nadzieję, że będzie ona, tak jak ten program, z innej perspektywy. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Napisz w komentarzu, napisz także, co sądzisz o Jaguarze, o ich nowym kierunku i tak dalej. A jeśli chodzi o W123, no to odcinek powstaje, ale kuźwa, tam jest tyle materiału, ale naprawdę tyle materiału, bo chcę poskładać w ogóle historię nie tylko W123, ale także jak powstawały silniki Mercedesa, żeby to już tak zamknąć w jednym odcinku i potem pójść do przodu. No jest tego tyle, że naprawdę powinieneś kliknąć suba i dzwonek, bo to będzie konkretny, ale to konkretny odcinek. Jeśli chodzi o inne sprawy, to zapraszam na Instagrama. Tam o wszystkim gadamy, co się u nas dzieje, a dzieje się sporo. Była reaktywacja drugiego kanału, ale to jeszcze nie jest forma taką, jaką sobie wyobrażam, więc tam także musimy coś pozmieniać, ale na Instagramie o wszystkim opowiadamy. Portal powstaje, teraz powstają rankingi, bo fajnie by było, jakbyście sobie mogli te samochody ustawiać, samochód tygodnia i tak dalej. No dużo się dzieje. Wszystkiego się dowiecie wstępnie na razie z Instagrama, więc tam jest taka nasza główna komunikacja. Tam zapraszam, linki macie w opisie i jeszcze chciałem tylko rzucić hasłem, że życie jest za krótkie, by nie jarać się prawdziwą motoryzacją. No i kup zimowe opony. Pamiętasz o tym, żeby kupić zimowe opony na sklep opon. Pamiętasz? No, dzięki za oglądanie, a kolejny odcinek będzie jak zawsze z innej perspektywy.